Cześć, z tej strony Tomek ze sklepu Agtom. Przygotowałem taki krótki poradnik w kilku punktach. Pokażę Wam, jak poradzić sobie z najczęstszymi problemami, które pojawiają się w trakcie pracy z aerografem. Będzie to takie uzupełnienie do serii poradników już sprzed kilku lat, które są tak naprawdę dalej aktualne i jeśli macie jakieś takie podstawowe kwestie, pytania co do aerografów, to naprawdę polecam sobie obejrzeć tą serię sześciu filmików. A tutaj w tym filmie pokażę Wam w takich kilku punktach, jak poradzić sobie właśnie z takimi najczęstszymi problemami, z takimi, które zdarzają się Wam zaraz po zakupie, kwestie, o które pytacie nas też w sklepie i pytania, które pojawiają się na grupach modelarskich. Postarałem się to tak skondensować, zebrać w taki krótki poradnik i zapraszam Was do oglądania. Numer jeden na naszej liście to zdecydowanie efekt takiego bąbelkowania ze zbiornika z farbą. Bardzo często zdarza się ten problem właśnie przy nowo kupionych aerografach albo też w trakcie eksploatacji, kiedy na przykład spuchną nam jakieś uszczelki, tego nie zauważamy nawet, pojawia się ten problem, a jest on związany w co najmniej dziewięćdziesięciu procentach przypadków z nieszczelnością dyszy. Prawie zawsze to bąbelkowanie powodowane jest przez to, że to uszczelnienie w tym miejscu nie działa tak jak należy. I albo mamy w przypadku gumowych uszczelek tą uszczelkę uszkodzoną, pękniętą, albo po prostu tak zgniecioną, że no ona nie pełni swojej funkcji uszczelniania. A więc warto taką uszczelkę sobie dokładnie obejrzeć, czy nie ma na niej jakichś uszkodzeń. Jeśli są, to po prostu wymienić. Jeśli chodzi o aerografy z dyszą niegwintowaną, gdzie jest taka uszczelka teflonowa, to zwykle nie ta uszczelka odpowiada za problem, a uszczelka na osłonie dyszy. Na przykład w przypadku Ultry producent jakieś trzy lata temu wpadł na pomysł, żeby ulepszyć Ultrę, dodając jej w tym miejscu właśnie uszczelkę gumową. I od tego się zaczęły problemy właśnie z tym efektem bąbelkowania, ponieważ ta uszczelka powodowała większą odległość tak jakby całego układu dyszy i dysza z uszczelką teflonową nie były dociskane do korpusu aerografu, przez co ta szczelność była też tam właśnie gubiona. Tak naprawdę jeśli macie Ultrę z tą uszczelką gumową i zaczęły Wam się pojawiać problemy, to proponuję po prostu tą uszczelkę zdjąć, bo ona już jest prawdopodobnie spuchnięta od płynów do czyszczenia, od rozcieńczalników i z czasem właśnie będzie powodowała to cofanie się powietrza do zbiornika. Jeśli tutaj jesteście pewni, że wszystko jest ok, to takie bąbelkowanie może na przykład jeszcze powodować to, że dysza jest pęknięta, ma jakieś mikropęknięcie, przez które to powietrze się dostaje do tego kanału z farbą.
Ewentualnie założona jest zła osłona dyszy, to znaczy na przykład mamy założoną osłonę zero przecinek dwa milimetra na dyszy zero przecinek cztery albo odwrotnie. No tutaj różnie to może się dziać w różnych modelach aerografów, ale na to też proponuję po prostu zwrócić uwagę. Powodem tego bąbelkowania może być jeszcze jedna kwestia. Bardzo prosta rzecz. Czasami zdarza się, że po prostu osłona dyszy jest niedokręcona jak należy, a zdarza się to na przykład w momencie, kiedy korzystamy ze zbiornika do czyszczenia aerografu. Po prostu przez tą gumową osłonę tutaj na wlocie zbiornika często gdzieś poruszymy aerografem w złą stronę i poluzujemy osłonę dyszy. To też spowoduje nieszczelność. Problem numer dwa. Aerograf nie maluje, czyli leci nam powietrze, ale farba już nie. Tutaj przyczyną najczęściej jest tu zapchana dysza, albo jest po prostu brudna po poprzednim malowaniu, nie została doczyszczona odpowiednio, albo zapchała nam się w trakcie malowania, kiedy na przykład malujemy farbami akrylowymi, te zaschnięte resztki farby powiedzmy z iglicy, cofając igłą do środka dyszy, zostają tam, tworząc tam takie zaschnięte nagromadzenie farby, która po prostu zapycha dyszę. I w takim przypadku najlepszą radą jest to, aby w trakcie malowania takimi farbami akrylowymi co jakiś czas sobie przecierać końcówkę iglicy, na przykład patyczkiem z bawełną nasączonym rozcieńczalnikiem, czy też klinerem. Drugi powód takiego stanu rzeczy to może rzecz prozaiczna, ale zdarza się najlepszym. To jest po prostu niedokręcona iglica, czyli kiedy cofamy spust, nie idzie za tym cofanie się iglicy. To wystarczy po prostu wtedy zblokować sobie tutaj ten mechanizm trzymający iglicę i wszystko powinno być już ok. Tu jeszcze taka uwaga, kiedy mamy zapchaną dyszę, nie leci nam farba, nie jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić, po prostu czyszcząc sam, samą końcówkę dyszy, wtedy zdecydowanie nie radzę rozkręcać aerografu, kiedy farba jest w zbiorniku, zwłaszcza w przypadku aerografów z dyszą bez gwintu, ponieważ wtedy cała ta farba ze zbiornika wyleje nam się do kanału powietrznego, zabrudzi nam aerograf tutaj w tych miejscach, w których farba nie powinna się znaleźć. A więc jeśli mamy już zapchany aerograf tak, że nic nie jest w stanie nam pomóc, no to wtedy po prostu usuwamy farbę, czy to pipetą, czy wypłukujemy cieńczalnikiem te resztki farby, ile tylko się da. Problem numer trzy. Farba leci słabo, słabiej niż powinna i przy tym pruszy. Przyczyna pierwsza to jest stopień rozcieńczenia farby. Farba jest po prostu za słabo rozcieńczona i przez to też nie jest w stanie atomizować się w odpowiedni sposób. Rozwiązanie: bardziej rozcieńczyć farbę.
Drugi sposób, taki no bardzo oczywisty, w aerografach, które mają regulację blokady iglicy, może się zdarzyć tak, że niechcący sobie ustawiliśmy tą blokadę na minimalnym poziomie, no ale to też jest łatwo zauważyć, po prostu wtedy spust nie daje się odciągnąć do tyłu. Kolejnym powodem może być zabrudzona dysza. Jeszcze nie jest zapchana całkowicie, ale jest częściowo czymś przybrudzona. A więc powód mniej więcej ten sam, o którym mówiłem wcześniej. Może się zdarzyć też, że niechcący albo też przez niewiedzę użyjemy nie takiego rozcieńczalnika do farb, jaki jest tutaj zalecany. Wtedy zdarza się właśnie, że farba mimo że jeszcze jest w stanie płynnym ok, wydaje się, że jest w porządku, to przy atomizacji, przy przejściu przez aerograf powstają takie jakieś niezidentyfikowane drobinki tej farby, więc tutaj warto się upewnić, że używamy dobrego rozcieńczalnika. Może być też tak, że w aerografie zostanie nam po czyszczeniu jakaś kropla choćby mocnego płynu do czyszczenia i wtedy jeśli wlejemy powiedzmy farbę akrylową na bazie wody do takiego aerografu, no to ta farba też może nam się zważyć i spowodować właśnie to, że farba będzie się w taki sposób niezbyt przewidywalny nakładała. Czwarty problem, krótki, rozpryski farby przy rozpoczynaniu malowania. Prawidłowy sposób malowania aerografem wygląda tak w kilku krokach, że wciskamy spust, uruchamiamy powietrze, cofamy spust, uruchamiamy farbę i kończąc cofamy z powrotem spust do przodu, co zamyka nam kanał z farbą i puszczamy wtedy dopiero spust, żeby zamknąć powietrze. Jeżeli zrobimy to trochę inaczej, czyli nie zamkniemy kanału z farbą przed wyłączeniem powietrza, puszczając w taki sposób spust, strzelając nim, to na końcu igły utworzy nam się kropla farby. I wtedy przy następnym uruchomieniu powietrza, przy wciśnięciu spustu, po prostu ta kropla farby pojawi się na naszej malowanej powierzchni. A jeśli zostawimy w taki sposób aerograf na dłuższy okres czasu, na dziesięć do piętnastu minut, to wtedy ta farba zaschnie na końcu igły i prawdopodobnie zapcha nam dyszę. I problem numer pięć, czyli pajączki. Jeśli zamiast ładnej, gładkiej powłoki farby na malowanej powierzchni macie mniej więcej coś takiego, to tutaj odpowiadać może za to kilka rzeczy. Pierwszą z nich jest zbyt mocno rozcieńczona farba. Drugą zbyt wysokie ciśnienie. Trzecią zbyt mała odległość do malowanej powierzchni.
I tutaj zmieniając jedną z tych trzech rzeczy, tak naprawdę pozbędziecie się problemu. Czy to zmniejszając rozcieńczenie farby, czy zmniejszając ciśnienie powietrza, czy też oddalając aerograf od malowanej powierzchni. Szósty problem, nie działa spust, czyli po prostu nie leci nam powietrze albo spust nie odbija, cokolwiek związanego tutaj z tym elementem. Niektóre aerografy wymagają do prawidłowego działania spustu delikatnego nasmarowania tutaj tego elementu trzpienia, który pracuje góra-dół. Tego elementu tutaj nie należy czyścić tak naprawdę. Tutaj farba się nie ma prawa dostać, żadne zanieczyszczenia też tutaj nie dochodzą. No ale zdarza się, że tak jakby klienci do nas wracali z problemem właśnie tego typu, gdzieś z rozpędu po prostu rozebrali aerograf na części i umyli wszystko razem ze spustem. Płyn do czyszczenia zmył te resztki smaru czy też oleju silikonowego, który tutaj powinien się znajdować. No i wtedy spust nie pracuje tak jak należy, po prostu zacina się. Wystarczy ten, ten element delikatnie nasmarować tak naprawdę czymkolwiek. Może to być jakiś olej, smar silikonowy. Najlepiej, żeby to był właśnie jakiś silikonowy smar. Drugim powodem problemu ze spustem, z zaworem powietrza mogą być uszczelki w samym zaworze. Tutaj problem właściwie najczęściej pojawiał się u nas w aerografach firmy Ammo, Air Cobra, czyli aerografach na bazie aerografów firmy Badger amerykańskich. Problem tutaj stanowiła ta czarna mała uszczelka, która właśnie kiedy dostanie jakiegoś rozcieńczalnika, to ona bardzo łatwo puchnie, po prostu delikatnie zwiększa swoją objętość, ale w tak minimalnym stopniu, że tego tak naprawdę na oko nie widać. I dopiero wymiana tej uszczelki na nową pokazuje, że to właśnie była przyczyna problemu. I problem ostatni, siódmy. Aerograf nie maluje prosto. Spowodowane to jest najczęściej tym, że gdzieś w układzie dysza, iglica, osłona dyszy mamy po prostu odchylenie od osi. Może to być spowodowane naprawdę każdym z tych trzech elementów. Może być skrzywiona iglica, może być też delikatnie gdzieś uszkodzona dysza, na przykład zmiażdżona z jednej strony, po tym jak powiedzmy upadła nam na podłogę. Może też być to winą osłony dyszy, zwłaszcza w tych tańszych aerografach, gdzie ta kontrola jakości, no wiadomo, jest na różnym poziomie. Może się zdarzyć, że jest albo źle nagwintowana ta część i po wkręceniu nie jest idealnie w osi, albo też samo, sam ten otwór, przez który przechodzi dysza, nie jest idealnie równy. Wszystko to może powodować to, że mamy problem z, z tą osiowością strugi farby. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś inne problemy z aerografem, z którymi nie możecie sobie poradzić. Napiszcie w komentarzu. Jeśli zbierze się kilka takich pytań, to postaram się nagrać drugą część, powiedzmy, takiego Q and A. A jeśli coś wyjaśniłem niejasno, coś chcielibyście dopytać, to też piszcie jak najbardziej i postaram się w najbliższym czasie może to jakoś uzupełnić. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że film okaże się pomocny. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!